Cześć, ahoj! Dzisiaj opowiem Wam o naszej cudownej niebieskiej kuchni, którą kocham miłością absolutną i mimo że minęło już ponad 4 lata od przeprowadzki, to dalej naprawdę niewiele rzeczy bym w niej zmieniła. Także kawy w dłoń i zapraszam do oglądania. Miałam nagrywać odcinek na temat naszej kuchni. Nagrałam początek i wrócili moi domownicy. Więc odwrócimy kolejność i to, co miałam powiedzieć Wam później, opowiem Wam już teraz. A mianowicie nasza kuchnia jest idealnie przemyślana dla rodzin z dziećmi, ponieważ mamy tutaj taką wyspę, półwyspę, <laughs> obok której stoi Kitchen Helper, z którego i Ludwik, i Łucja bardzo mocno korzystają i przy przygotowywaniu posiłków, i po prostu tak nawet czasami do jedzenia. O, Łucja się awanturuje.
Dzień dobry, Nieba, dzień dobry.
Tak, tam jest Ludwiczek. Dobrze. Ludwiczek właśnie ze mną robi teraz placki. W zasadzie bardzo często robimy placki. Bardzo, bardzo, bardzo często. Przed chwilą mieliśmy małą awarię, bo co się nam wysypało? Proszek.
Dzień dobry, witamy serdecznie, zapraszamy.
Wysypał się nam proszek z Helpy, z tych owoców liofilizowanych, które zresztą bardzo polecamy. Do placków nadają się idealnie, dają kolorek, jest jakiś bajer dla dzieci, a coś zawsze jakaś zdrowa witaminka wleci, nie? No, dobra, teraz ja się biorę za smażenie, a później może uda mi się nagrać pozostałą część mojego filmu na temat kuchni. A może nie. I ogólnie kuchnia to jest mój ulubiony punkt obserwacyjny naszego domu. Oni tam coś robią, jęczą, marudzą, bawią się, a ja tutaj sobie gotuję, piję kawkę i obserwuję. Także bardzo jestem zadowolona, że mamy taką kuchnię, która nie jest osobnym pomieszczeniem, tylko jest połączona z salonem. Jest to bardzo wygodne, zwłaszcza jak się ma dzieci. No dobrze, mamy kolejny dzień nagrań i mam nadzieję, że tym razem uda mi się już nagrać Wam całość, bo nie wiem, jak długo uda mi się tutaj utrzymać jeszcze porządek, żeby to jakoś wyglądało na nagraniach. W takim razie porozmawiajmy o naszej kuchni.
Projekt naszego domu to Kostrzewy 4 i kuchnia w tym projekcie ma lekko ponad 9 metrów kwadratowych, więc jest to absolutnie wystarczający metraż dla naszej czteroosobowej rodziny. Mam wszystko pod ręką, mam dobry układ funkcjonalny i naprawdę nie chciałabym, żeby moja kuchnia była większa ani mniejsza. Jest po prostu idealnie. Mam bardzo dużo blatu roboczego, na czym mi mocno zależało, bo wiedziałam, że życie w kuchni, wiecie, wiąże się z wieloma sprzętami, z wieloma pracami plastycznymi dzieci, bo nawet tutaj mam prace plastyczne Ludwiczka. Gdzieś czasami właśnie musi być wystawione pudełko z lekami, gdzieś czajnik, gdzieś płatki, gdzieś toster, gdzieś maszynka do robienia popcornu, bo nie mamy mikrofalówki, więc wiedziałam, że blat to jest obowiązkowy punkt, który trzeba dopilnować. Musi być go dużo, musi być on ładny i po prostu dobrze się z nim musi funkcjonować. Dlatego my wybraliśmy blat drewniany ze względu na jego walory głównie estetyczne, ale również dlatego, że świetnie wpisuje się w klimat naszej kuchni, który jest taki sielsko-wiejski. Ma oczywiście on lekkie wady, trzeba go olejować, ale mimo wszystko blat drewniany się po prostu dobrze niszczy. Nie ma on nawet te, wiecie, takie rysy czy kółeczka po czymś gorącym, czy po zostawieniu czegoś mokrego. One dodają bardziej charakteru, a nie sprawiają, że irytuje Cię to po prostu, jak tylko na to spojrzysz. Także blat drewniany był w naszym przypadku strzałem w dziesiątkę. To, na czym mi jeszcze bardzo zależało, to byśmy wybrali idealny kolor frontów do naszej kuchni i jestem przekonana, że nam się to udało. Kolor, który wybraliśmy, to Blue Capri i w pierwotnej wersji miał być on taki szaro zgaszony, taki gołębi niebieski, ale jak tylko pojechaliśmy do stolarza i zobaczyliśmy ten kolor, który na samym początku wybraliśmy na tych próbnikach, to stwierdziliśmy, że to jest dla nas zbyt szare, zbyt nudne, zbyt smutne. I właśnie wtedy nasz wzrok przykuł Blue Capri i już wiedzieliśmy, że to jest to. To jest taki kolor, który w zależności od pory dnia, od intensywnego światła, on zmienia swój klimat, swój odcień, co dodaje mu mega uroku. Kolejną rzeczą, która tworzy świetny klimat w naszej kuchni, to są te płytki. Teoretycznie klasyczna cegiełka, ale położona w pionie z czarną fugą o lekko nieregularnym kształcie. Naprawdę dodała tutaj dużo charakteru. To jest model od Equipe Ceramicas Masia Bianco.
Kolejny detal, o którym nie mogę zapomnieć przy omawianiu naszej kuchni, to oczywiście jest słynna roleta w koguty i kury. To jest roleta rzymska z Dekorii. Jesteśmy z niej bardzo zadowoleni. Co prawda ma lekko irytujący mechanizm, ale dla tego wzoru jestem jej w stanie to wybaczyć. Oprócz tego mamy zabawny plakat, piękną roślinkę i od razu jest plus 5 do stylu. Ach, no i jeszcze mój ulubiony punkcik. Świetna puszka na płatki kukurydziane. I to tyle na dziś. Opowiedziałam Wam trochę ogólnie o naszej kuchni, poznaliście kilka charakterystycznych dla nas detali. Może nie do końca ten film wyszedł tak, jak planowałam. Nie sądziłam, że będę musiała go nagrywać 2 dni, ale przy okazji mieliście szansę zobaczyć, że faktycznie ta nasza kuchnia jest przyjazna dzieciakom, że to miejsce na Kitchen Helper to jest obowiązkowy po prostu punkt przy projektowaniu kuchni, jeśli ma się dzieci. Co jeszcze? Mam nadzieję, że się ten Wam film spodobał. Klikajcie łapki w górę i subskrypcję. A ja już niedługo postaram się przygotować dla Was film o organizacji w kuchni, o tym, jak radzimy sobie bez spiżarni, jakie mamy sprytne rozwiązania w szafkach, jakie są nasze hity i wpadki przy wybieraniu sprzętów. Ale to wszystko będzie zależało od tego, czy takie materiały się Wam będą podobać, czy będziecie chcieli to oglądać. Dawajcie znać w komentarzach. A teraz mam nadzieję, że załapaliście już trochę inspiracji i do zobaczenia w kolejnych filmach.